Niedawno w naszej klinice pojawił się kolejny nowy sprzęt. Jest to najnowsze urządzenie szwajcarskiej firmy Storz Medical wykorzystujące technologię fali akustycznej. Fala uderzeniowa korzystnie wpływa na metabolizm komórkowy, stymuluje mięśnie i prowadzi do redukcji tkanki tłuszczowej oraz ujędrnia skórę twarzy i ciała. Mechaniczna stymulacja tkanek jest całkowicie bezpieczna i bezbolesna w odczuciu dla pacjenta. Terapia Storz Medical doskonale radzi sobie z celulitem, także tym silnie zwłókniałym. Intensywne i naturalne pobudzenie tkanek z wykorzystaniem fali akustycznej prowadzi do powstawania nowych naczyń krwionośnych i pobudza organizm do produkcji nowych włókien kolagenowych i elastynowych, co w efekcie daje rezultat odmłodzenia, spłycenia zmarszczek, rozstępów oraz poprawę napięcia i elastyczności skóry. Innowacyjna technologia fali uderzeniowej wykorzystywana jest nie tylko w medycynie estetycznej, ale od lat w fizjoterapii i w terapiach leczenia bólu. Dlatego dedykujemy te zabiegi również osobom uprawiającym intensywną aktywność fizyczną i sportowcom. Zabieg Storz Medical może być stosowany jako samodzielna terapia. Zalecamy jednak dla wzmocnienia i zintensyfikowania efektów terapie łączone, na przykład z drenażem limfatycznym endermologii L P G lub Alliance, z karboksyterapią bądź z zabiegami silnie redukującymi tkankę tłuszczową, takimi jak mikrofale typu Coolways w zabiegu Onda bądź kriolipolizą Klatu Alfa. Ilość zabiegów w serii jest uwarunkowana stopniem zaawansowania problemu pacjenta, jednak zalecana ilość to od pięciu do dwunastu zabiegów z częstotliwością od jednego do dwóch razy w tygodniu. Zachęcam w dalszym ciągu do skorzystania z naszej akcji Lato, gdzie stworzymy dla Ciebie indywidualny plan zabiegowy. Do zobaczenia! Dedykujemy również te zabiegi osobom uprawiającym intensywność, aktywną... In, <laughs> intensywność. Boże, kamery to nie jest moje życie. To jest straszne. <laughs> Zalecamy jednak dla wzmocnienia, <laughs> dla, to może już tak być? Czy muszę jeszcze raz od nowa?